Cześć, z tej strony DJRockandroll, witam Was bardzo serdecznie w już drugim odcinku Zagrajmy w Call of Duty 2. I co tym razem? O, właśnie, dostaliśmy nową broń, mamy też pepeszkę. Teraz musimy się tutaj podkradać troszeczkę. O kurde, dobra. Nie dałem się zaskoczyć tym razem. Kurde, no powiem wam, że pepeszka jest naprawdę świetna. Był jeszcze niedobitek, dobra. I teraz tutaj mamy gdzieś tutaj dotrzeć na jakąś stację. Chyba, czy nie wiem gdzie. W każdym razie przed sobą mamy spory oddział, także musimy go wykosić. Więc zajmie to trochę czasu. Na szczęście mamy pepeszkę, także... Dobra, wiecie co? Może sobie podejdę już trochę bliżej, bo już ich trochę wykosiłem. Tutaj jeszcze sobie, o właśnie, wziąłem naboje do pepeszki, bo już trochę wystrzelałem. Dobra. Przeładowanie. Na razie czysto. A, dobra, już nie czysto, dobra. Kurde. A dobra, udało się jakoś. W ostatniej chwili zauważyłem tego szkopersona. Sobie jeszcze poszukam. Może jeszcze tu jest gdzieś amunicja do tej pepeszki. Dobra, ale na razie nie widzę nic. Chodźmy dalej. Przez lornetkę, ale w zasadzie to po co my mamy, po co nam lornetka? Co my mamy tutaj właściwie teraz z tą lornetką zrobić? Dobra, pójdę dalej za moim towarzyszem. Tędy musimy przejść. Bo tam widziałem właśnie przez okno, przez tą, jak tam wyglądałem przez tą lornetkę, że szli właśnie nasi tędy tą tutaj drogą. Oho, czołgi nieprzyjaciela. Także coś czuję, że może być grubo.
No ciekaw jestem, jak ta tutaj nowa broń SWT-40 strzela. Bo jeszcze jej nie próbowałem, powiem wam. Sobie ją zostawiłem na wypadek, jakby mi się skończyła amunicja w pepeszce. Może sobie chodźmy tutaj do góry. A dobra, tutaj to samo. W sumie nic ciekawego. Myślałem, że coś po drodze będzie. Jakiś tam, no, jakaś amunicja, jakieś coś. A tymczasem przyjdzie nam odeprzeć falę wroga. W tym celu dobrze by było sobie zająć dogodną pozycję. Myślę, że tutaj będzie najlepiej. Chociaż w sumie nie do końca, bo... Dobra, trzeba się szybko wycofać. Dobra, wiecie co, może... Kurde, co by tu zrobić? Tu też nie najlepsza pozycja. O właśnie, może w tym tutaj budynku będę miał dobry, myślę, widok na... O, widzicie? Teraz wszystko widać jak na dłoni, bo tam z górki to w ogóle nie miałem widoczności. Teraz jest dobra okazja, żeby sobie zobaczyć, przetestować ten nowy karabin, z którego to jeszcze nie miałem okazji strzelać, ale powiem wam, że no całkiem nieźle się spisuje jak na broń strzelającą ogniem pojedynczym. I wydaje mi się, że ma trochę lepszy ten, znaczy no, lepszy celownik niż w pepeszce, bo tam ten w pepeszce to trochę zasłaniał. Trochę zasłaniał jakby okolice, jakby to powiedzieć, celu. Także No to nie było fajne, bo jak za moim celem był ktoś jeszcze, tak to jego już... Dobra, porzucam im trochę tych granatów ostatecznego rozpierdolu, bo jest ich trochę tam dużo. Jednak udało mi się jeszcze coś tam zabrać po drodze, chociaż to przeoczyłem do pepeszki, no ale to i tak mało, za chwilę i tak się będę musiał na tamten przełączyć. Jeśli jeszcze coś tam po drodze sobie nie znajdę. Spójrzcie, ilu ich tu jest. No i tak jak mówiłem, że trochę przysłania. O właśnie. Długo nie trzeba było czekać. W zasadzie to powiem wam, że tak jak tam chyba już było mówione wcześniej w treningu, że właśnie broń, strzelby są na większych dystansach strzelby są skuteczniejsze od pistoletów maszynowych oraz pistoletów takich zwykłych. Znaczy, co ja gadam? Od karabinów i pistoletów są lepsze. I jak widzicie teraz to mam okazję odczuć, strzelając na... Kurde, myślałem, że to wróg. Strzelając z tak ogromnego dystansu sobie, o, podejdę bliżej, będę miał lepszą widoczność i w razie czego się schowam za biurkiem, także nie będzie mnie tak łatwo trafić. Kurde, no nie, nie mówcie mi, że i do tego się... No nie, no tylko 5 strzałów mi zostało, no ja pierdolę. Kurwa mać, no. Dobrze, wezmę sobie od wroga, nie będę szukał już, czy któryś z poległych kompanów nie ma czasem którejś z tych dwóch broni, którą jeszcze niedawno miałem przy sobie. Ale powiem wam, że no też MP40 też jest tutaj niezawodne. Przy tak dużej liczbie wrogów. Myślałem, że tamten za biurkiem jeszcze coś tam dyszy, że jeszcze wyciągnął ten. Że właśnie ten, jak jest, no, jak już jest prawie martwy, to czasem właśnie, znaczy no czasem, no dość często tak jest, że jak jeszcze coś tam dyszy, to wyciąga pistolet i jeszcze niespodziewanie w nas naparza. A tymczasem co my mamy teraz zrobić? Tutaj wszędzie wszystko żeśmy wyczyścili pięknie, ładnie, więc kurwa, co my mamy teraz? Porucznika Lenonowa. O, właśnie jest tutaj.
Themselves on the upper floors. Shouldn't we ask them to surrender?
No i co my teraz, towarzyszu, mamy zdjęłać?
Explosives up here now! We need engineers up here!
Tak
I've got some TNT! I'll get started over here!
trochę się poduczyłem rosyjskiego
Explosives from the engineers and plant them where they will do some good.
przez tych kilka lat.
Here you go, comrade.
Także
Support. Quickly!
trochę by, jakby była gra po rosyjsku, to bym, powiem wam, że sporo bym zrozumiał. Się zorientowali, co się święci. No i teraz przez te tutaj... Dobra, na razie tu czysto. Podłóżmy kolejny ładunek. Ok, i to by było na tyle. Teraz nie pozostaje nam nic innego jak spierdalać, aby nas nie zabił, aby nas nie zabiła fala uderzeniowa. Przy okazji będziemy mogli sobie podziwiać tą majestatyczną eksplozję. Sobie zobaczę, co tam było z ciekawości na górze. Ale tymczasem dobrnęliśmy do końca misji i przy okazji odblokowaliśmy kampanię brytyjską. Ale coś mi się zdaje, że jeszcze tam z kampanii ruskiej coś jeszcze będzie. Także trzymajcie się ciepło do następnego odcinka kampanii rosyjskiej. Także narka, cześć!